Dziękuję ci za ten zeszyt, że ja mogę do niego spojrzeć.
Cheers, lat.
Słuchaj, trzecie pole.
No.
Moment okej, ale dojazd, trasa, tragedia, słabo w chuj. Magik Chłodnictwo jest partnerem tego odcinka, a właścicielem zeszytu?
Tofik! Ten podcast był na pewno podróżą w nieznane dla mnie. Bombla Harrisa strzeliłem nawet.
Nie, naprawdę?
Bom- Bombela Harrisa strzeliłem na trasie.
Kurde. W Anglii!
Tak. I to jest uwiecznione tą kamerą. Tak bym ci nie mówił. Tutaj Janusz Kozioł z Komisji Antydopingowej. Proszę mi tu siknąć.
A ty mówisz, panie kierowniku, nie mam czym.
Mate. No nie ma. No wee wee.
I oni mają browara przy sobie, czy...
Nie no, tam wiesz, o browara na stadionie to najprędzej. <laughs>
Z Leszna odchodziłeś, Tofik, i nie wiesz, czy popełniłeś błąd, ale nie żałujesz.
W każdym razie nie żałuję. Nie. Ale czy był błąd? W pewnym sensie pewnie tak. I w tym roku było fajnie, nawet blisko, mówię, tutaj tego powrotu, nie?
Bardzo... A miałeś pretensje do Buczka wtedy po tym wypadku?
Nie.
No.
Pretensje nie. Ale wiesz co?
Wiesz, jakie tu są historie w tym hotelu? Tu spał Crump, Adams, stawki.
Nicki Pedersen.
Ale wszyscy żyją.
Ale wszyscy żyją. <laughs>
W tym odcinku będzie też konkurs. Do wygrania będzie czapka Tobiasza Musielaka, nowa, prawdziwa, oryginalna. Premiera w środę o dziewiętnastej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Idziemy się wylać.